Cześć, witam Cię na pierwszym odcinku na moim kanale z serii Tier Lista. Dzisiaj będziemy uporządkowywać ćwiczenia od najgorszego do najlepszego, uzasadniając, dlaczego dane ćwiczenie znalazło się w danej kategorii. Dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie ćwiczenia na mięśnie klatki piersiowej i bez zbędnego przedłużania zapraszam Cię do odcinka. W dzisiejszym odcinku przedstawię Tobie 10 ćwiczeń, które uporządkujemy w 5 kategoriach, od najgorszego ćwiczenia do najlepszego i przy każdym ćwiczeniu pokażę Ci, jak te ćwiczenie wykonać i dlaczego uważam, że dane ćwiczenie jest słabe, a drugie jest lepsze. A więc na dobry początek zacznijmy sobie od ćwiczeń z kategorii D. I szybko przedstawię Ci, czym jest ta kategoria, mianowicie to są ćwiczenia, które absolutnie nie powinny znaleźć się w Twoim planie treningowym. Nie wiem, kto wymyślił te ćwiczenia, ale muszę zdementować to, że te ćwiczenia są dobre na wzrost klatki piersiowej. I pierwszym ćwiczeniem z kategorii D będą rozpiętki z hantlami stojąc. A teraz wytłumaczę Ci, dlaczego to ćwiczenie nie ma sensu. Mianowicie w momencie, kiedy wykonujesz taką rozpiętkę, to ciężar, który jest na maksymalnie wyciągniętej ręce w przód, spada bezpośrednio w dół i w tym momencie on obciąża Twoje barki, a nie klatkę piersiową. Takie ćwiczenie niestety nie będzie dobre, żeby ta klatka Twoja urosła i są zdecydowanie lepsze alternatywy, więc to zdecydowanie wyrzucamy i dołączamy to ćwiczenie do kategorii D. Drugim ćwiczeniem z kategorii D będzie wyciskanie talerza stojąc. To ćwiczenie to jest w ogóle jakaś totalna porażka i nie wiem, kto to wymyślił i przesłał dalej, że to jest tak popularne ćwiczenie, ale dalej widuję to ćwiczenie na siłowniach i naprawdę nie dawaj tego ćwiczenia do Twojego planu treningowego. Ponownie, podobna zależność jak z tymi rozpiętkami, ciężar przed Tobą będzie obciążał Twoje barki, a nie klatkę piersiową, a to, że Ty spinasz swoją klatkę i czujesz na niej pompę, tak naprawdę nie ma większego znaczenia, bo możesz zrobić podobną rzecz bez ciężaru i również poczujesz, jak Twoje mięśnie klatki się napinają, więc ponownie drugie ćwiczenie w kategorii D. Teraz przejdźmy do kategorii C. Kategorią C nazwałem kategorią słabą. Są to ćwiczenia, które faktycznie w jakimś stopniu zaangażują mięśnie klatki piersiowej, jednak uważam, że są dużo lepsze alternatywy i nie przedłużając. Pierwszym ćwiczeniem, które dałem do kategorii C, będzie wyciskanie hantli lub sztangi na ziemi. Z angielskiego floor press. Dlaczego to ćwiczenie jest słabe? Nie do końca jest tak, że to ćwiczenie jest słabe, jednak nie angażuje klatki piersiowej w dostateczny sposób. W momencie, kiedy klatka piersiowa się lubi pracę w dużym rozciągnięciu, floor press nie umożliwia tego poprzez wyciskanie tylko do określonej pozycji i wyciśnięcie do góry. Tak naprawdę końcową fazę wyciśnięcia to już wykonuje za nas przód barku oraz triceps i klatka faktycznie będzie miała jakąś pracę, ale zdecydowanie w dalszych kategoriach pokażę Tobie ćwiczenia, które będą zdecydowanie lepsze, jeżeli chodzi o pracę w rozciągnięciu klatki piersiowej.
Drugim ćwiczeniem z kategorii C będzie pullover z hantlem, czyli tak naprawdę opuszczanie hantla za głowę w leżeniu. I żeby nie było, to ćwiczenie również ma sens w kontekście budowania masy mięśniowej klatki piersiowej. Jedynie co, ona będzie faktycznie obciążać klatkę, ale jedynie jej dolny region i również uważam, że są lepsze ćwiczenia pod angaż tej partii. Reszta klatki piersiowej nie będzie tutaj istotnie angażowana. Dodatkowo mamy dużo innych limiterów, którzy mogą przejąć pracę zamiast klatki piersiowej, więc jeżeli nie mamy nic innego do dyspozycji, faktycznie możemy wykorzystać to ćwiczenie, jednak subiektywnie uważam, że to ćwiczenie jest dość słabe i pod mięsień piersiowy, a dokładnie jego dolny region, są lepsze ćwiczenia. Przejdźmy teraz do kategorii B. Nazwałem kategorię B kategorią średnią ze względu na to, że są lepsze w dalszym ciągu ćwiczenia od tych, które się tutaj znajdują, ale jednak te ćwiczenia dają realny progres i mają faktycznie przełożenie na rozwój mięśni klatki piersiowej. I bez przedłużenia przejdźmy do pierwszego ćwiczenia, a są nimi rozpiętki z hantlami, tylko że tym razem leżąc. Te ćwiczenie jest w porządku na rozwój klatki piersiowej, jednak często jest wykonywane błędnie. Możemy przez złe wykonywanie tego ćwiczenia angażować mocniej barki bądź też mięśnie ramion, przez to jak układamy swoje ręce w trakcie ruchu. I w dalszym ciągu jestem zdania, że lepiej robić wyciskania niż rozpiętki leżąc, szczególnie tą wersją z hantlami, ale ćwiczenie samo w sobie nie jest tragiczne. To tutaj tak naprawdę rozchodzi się o to, jak je będziemy wykonywać. Drugim ćwiczeniem z kategorii B będą dipy. I teraz możecie troszkę się zdziwić, więc proszę nie zrozumieć mnie źle. Dipy są świetnym ćwiczeniem pod dolną część mięśnia piersiowego i tak samo w następnej części odcinka trochę bardziej się wypowiem na ten temat. Jednak jaki jest problem z dipami, szczególnie osób początkujących? To ćwiczenie może być preferencyjnie pod mięśnie tricepsa bądź też klatki piersiowej, w zależności tak samo jak z techniką, jak wcześniej wspominałem z rozpiętkami. Ćwiczenie jest świetne pod rozwój mięśni ramion, a dokładnie tricepsów, i też może być bardzo dobre dla właśnie klatki. Jednak to ćwiczenie daje jako średnie ze względu na trudność jego wykonywania. Większość osób będzie robić je nieprawidłowo i z różnymi tutaj odchyleniami od techniki, dlatego zostawiam te ćwiczenie w kategorii średniej, jednak im jesteśmy bardziej zaawansowani i jesteśmy zapoznani z tym ćwiczeniem, tym większe benefity właśnie w rozwoju mięśni klatki możemy tym ćwiczeniem uzyskać. Przejdźmy teraz do kategorii A. Kategorię A nazwałem kategorią dobrą, a nawet bardzo dobrą. Powinny to być ćwiczenia stanowiące fundament Twojego treningu mięśni klatki piersiowej. Nie są one według mnie jeszcze najlepsze na klatkę, ale są na pewno świetnym wyborem pod rozwój właśnie tych mięśni. Pierwszym ćwiczeniem, które chcę Tobie przedstawić, jest fundamentalne ćwiczenie i najbardziej popularne chyba w świecie fitness, czyli wyciskanie sztangi leżąc na ławce poziomej.
Ćwiczenie jest świetne pod rozwój właśnie mięśni klatki piersiowej, dodatkowo mięśni ramion, przodu barku, jednak też są minusy tego ćwiczenia. Pierwszym minusem i takim najważniejszym jest to, że nie jesteśmy w stanie poprzez sztangę maksymalnie rozciągnąć klatki piersiowej, a jak wcześniej wspominałem, klatka lubi pracę w dużym rozciągnięciu. Dodatkowo nie każdy z nas będzie predysponowany, żeby wyciskać w takiej rotacji kości ramiennej, jak jest w sztandze, czyli po prostu mogą być jakieś dolegliwości, w prosty sposób mówiąc, w obrębie barku, bądź też z innych miejsc. Samo w sobie ćwiczenie jest świetne, potrafimy na nim bardzo łatwo progresować, dokładając ciężar i to dość istotnie dokładając ten ciężar, ale pokażę Wam, że są jeszcze lepsze alternatywy tego ćwiczenia. Drugim ćwiczeniem z kategorii A będzie wyciskanie na maszynie lub na bramie. Tak naprawdę nie ma to większego znaczenia, to już są naprawdę szczegóły, jak jest zbudowana Twoja maszyna lub Twoja brama na siłowni, od stopnia regulacji, profilu oporu i tak dalej. Nie będziemy się tutaj nad tym rozwodzić. Samo w sobie ćwiczenie jest świetne, ponieważ nie mamy aż takich wymogów stabilizacyjnych w tym ćwiczeniu i możemy bardzo dobrze skupić się na pracy klatki piersiowej. Przedstawię Ci to ćwiczenie na bramie, bo my niestety nie posiadamy na naszej siłowni maszyny do wyciskania na klatkę. Jednak uwierz mi, że jeżeli opanujesz to ćwiczenie i pracę klatki piersiowej, to naprawdę te ćwiczenie daje świetne efekty. Przejdźmy teraz do kategorii S, czyli tak naprawdę śmietanki dzisiejszego odcinka. Kategorią S nazwałem ćwiczenia, które są po prostu zajebiste i jeżeli chcesz mieć klatę jak Arnold, to zamień się teraz w słuch, bo te ćwiczenia obowiązkowo muszą być w Twoim planie. Jako pierwsze ćwiczenie wrzuciłem tutaj wyciskanie hantli leżąc na malutkim skosie na ławce. To ćwiczenie jest świetne, ponieważ umożliwia nam pracę w pełnym zakresie ruchu, czego nie pozwalała nam sztanga. Dodatkowo ustawiamy nasze ręce w taki sposób, żeby nie mieć dolegliwości bólowych, tak jak jest tutaj w przykładzie sztangi. Jedynym minusem między hantlami a sztangą są trochę większe wymagania stabilizacyjne, jednak jeżeli pewien czas już będziemy robić to ćwiczenia i nauczymy się prawidłowej techniki, nie będzie absolutnie to dla nas problemem. Uważam to ćwiczenie jako absolutny fundament pracy nad mięśniami klatki piersiowej, a szczególne benefity będą miały osoby początkujące pracując w tak dużym zakresie ruchu. Drugim ćwiczeniem w kategorii S będzie, w zaskoczeniu dla wielu z Was, rozpiętka na bramie na maszynie. Tak, dokładnie. To jest według mnie może nie lepsze ćwiczenie niż wyciskanie, bo stawiam je tutaj na równo w tej kategorii, ale jest naprawdę świetne, bo umożliwia nam pracę w tym, do czego została stworzona nasza klatka, czyli dokładnie pracując zatem ruchu.
Większość z nas zapomina o tym, że klatka oprócz tego ruchu może robić jeszcze to, a to ćwiczenie fajnie nam łączy tą klatkę razem, a z racji, że to jest brama, a nie ciężar wolny, jak w przypadku hantli i rozpiętkach właśnie z hantlami, to tutaj pracujemy praktycznie nie że ze stałym napięciem, bo to nie jest stałe napięcie, gdybyśmy zagłębiali się w szczegóły, ale zdecydowanie lepiej obciążymy klatkę piersiową i bezpieczniej dla naszych barków i reszty struktur. Szczerze polecam to ćwiczenie, a dokładnie te dwa, bo bardzo dobrze się uzupełniają i jeżeli jeszcze nie mieliście tych ćwiczeń w swoim planie treningowym, to koniecznie zmieńcie to teraz, a podziękujecie mi później. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszą tier listę. Oczywiście ćwiczeń jest cała masa, a ja wybrałem 10, które uważam za najpopularniejsze. Mam nadzieję, że nauczyłeś się dzisiaj czegoś nowego i ten film pomoże w realizowaniu Twoich celów. Zachęcam Cię do dyskusji w komentarzach oraz odsyłam na mojego Instagrama stanku_92. Mam również wielką prośbę, zasubskrybuj mój kanał, aby pomóc w moim rozwoju i być na bieżąco z następnymi filmami oraz zostaw kciuka w górę. Do zobaczenia na kolejnych filmach na moim kanale.